Cześć, witam Was w kolejnym dniu. E, Dzisiaj postanowiłem wybrać się do tartaku. U nas tartaki otwarte są do, od poniedziałku do piątku, więc dzisiaj piątek, muszę się wybrać do tartaku. Chciałem zobaczyć dzisiaj, jakie w tartaku mają drewno, bo raz w życiu chyba byłem w tartaku z piętnaście lat temu, czyli to dawno temu było. No i chciałem dzisiaj się pojechać do tartaku, zobaczyć, jakie mają drewno, bo chciałem zbudować dzisiaj najważniejszy budynek, jaki można postawić na początku budowy, czyli wychodek. No. I zrobiłem sobie jakiś tam plan w SketchUpie. Plan, jak miałby ten wychodek wyglądać, i dzisiaj jadę właśnie zobaczyć w tartaku drewno i żeby mi tam ktoś pomógł dobrać odpowiednie, bo jakieś tam grubości sobie znalazłem, ale czy to takie kantówki, czy to nie takie, to nie wiem dokładnie. I dzisiaj prawdopodobnie to drewno zamówię, żeby w przyszłym tygodniu je mieć, jeśli dobrze wszystko pójdzie. No, powoli organizuję sobie narzędzia do, na budowę, więc na pewno się pochwalę na dniach, co tam nowego zakupiłem. Dobra, jeszcze wpadłem na działkę na chwilę, żeby przygotować jakiegoś takiego, jakiegoś kawałek drzewka, żeby można było na czym postawić później te deski. Więc przygotuję tutaj coś, bo na ziemi, na ziemi to szkoda, żeby leżały. O, dobra. Cyk. I cyk. No, nie ma to jak rozgrzewka z rana. Cyk. Kurde, ten szalik.
No i chyba będzie, będzie dobrze. Będą mogli przywieźć deski, to położymy je na tych, yy, tej brzozie i tyle. Dobra, jadę. No, jestem po wizycie w tartaku, obejrzałem sobie, jak tam wyglądają te, te deseczki i te kantóweczki, które oni oferują. I za kibelek wyjdzie jakieś tam dwieście sześćdziesiąt złotych, poniżej trzystu na pewno za materiał na, na wychodek, więc zajebiście. I czekam na telefon, żeby mi to przywieźli, bo niestety w moim aucie nie ma haka, więc nawet nie mam jak się, jak przyczepki podłączyć. No, ale to w przyszłym tygodniu powinni się odezwać, żeby mi to podrzucić na działkę. A ja... No, a teraz muszę po prostu czekać na to. Dobra, no to cześć. Witam. Yy, dzisiaj mamy co? Wtorek dzisiaj mamy? Albo środę? <laughs> Chyba, chyba wtorek. Yy, udało mi się załatwić deski yy, na wychodek. Więc właśnie, właśnie miałem transport tych desek, byłem w tartaku je załadować. E, udało mi się załatwić taniej niż mówiłem. Zamiast dwustu sześćdziesięciu wyszło tam dwieście, dwieście dwa jakoś. No i e, właśnie je tutaj e, znoszę w jedno miejsce. <clears throat> E, zamówiłem też beczkę e, kilka dni temu i przed weekendem w sumie i czekam, e, czekam na, na jej dowiezienie. E, beczka powinna być dziś lub jutro. Do kibelka oczywiście beczka. E, zamówiłem wkręty, zamówi-, które mi przyszły, zamówiłem wiertła. Też mi przyszły już. E, kupiłem kłódkę do kibelka i zamknięcie od środka, żeby nie było. E, i, i co? Wszystko, wszystko mam na, na kibelek. Także w weekend prawdopodobnie tutaj przyjedziemy z Klaudią i będziemy kręcić, kręcić dechy i budować nasz pierwszy <laughs> budynek na działce, czyli kibelek. No. To tak. No dobra. Przenoszę sobie dalej te deski. Zauważyłem, jak w tartaku przechowują deski, między nie wsadzają takie yy, małe listewki, pewnie żeby wentylacja była, więc nie będę gorszy i zrobię tak samo. Nowa wiedza. <laughs> No, a jeśli chodzi o drewno na kibelek, to potrzebne były, e, potrzebna była jedna kantówka dziesięć na pięć, taka sześciometrowa, na, żeby tam spód zrobić, no, żeby mieć na czym posadowić ten cały kibelek. E, I e, potrzebne było dwadzieścia, około dwadzieścia metrów bieżących e, takiej kantóweczki e, sześć na cztery, żeby móc tą całą konstrukcję jakby zrobić. A do tego, czyli tam pięć, sześć metrów plus dwadzieścia i desek wyszło około dziesięć metrów, około dziesięć metrów kwadratowych, bo to potrzebne są na, na ściany, na ściany z każdej strony, z tym, że ściana tylna będzie krótsza, bo tam będzie jakby dostęp do beczki musi być i na drzwi potrzebne są długie deski. No, to coś takiego. Także trochę tego materiału potrzebne, ale jak coś zostanie, to najwyżej i, i tak się przyda do czegoś. No. Nagrywam telefonem, bo coś bateria mi w kamerce padła, chyba będę musiał nową zamówić. Dzisiaj udało mi się załatwić od sąsiada bloczki betonowe i zamówiłem już garaż, który ma przyjechać na działkę za dwa tygodnie jakoś. Garaż trzy na pięć, taki typowy. Taka przyjemność tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych do zachodniopomorskiego. I dzisiaj właśnie umieszczam bloczki, poziomuję, żeby pod ten garaż, żeby móc ten garaż osadzić na tych bloczkach. Pierwszy raz dzisiaj bawię się poziomicami. Ostatnio do mnie dotarły, chyba wczoraj do mnie dotarły poziomice. Wczoraj albo przedwczoraj. I przywiozłem ze sobą taką metr dwadzieścia i dwumetrową. Taka ciekawostka, do Civica dziesiątej generacji wchodzi poziomica dwumetrowa, więc to jest super informacja. <laughs> No i troszkę czasu już tutaj klęczę i kopię i, i wyrównuję, ale zasadniczo to no, tak to wygląda. Bloczek tutaj ten graniczny, taki narożny i tam co jakieś metr sześćdziesiąt czy metr siedemdziesiąt pięć, cztery bloczki. No, ogólnie poziom, praca z poziomicą jest całkiem spoko. Jest prawie równo. Nie, nie, nie chciałem już tego równać tak idealnie, bo to i tak nie ma znaczenia aż takiego. No, tutaj mamy tak. Tutaj mamy. O, ogólnie te bloczki są takie dosyć krzywe, więc, więc one uciekają. No tu mi uciekł jeden. No cóż, trudno. Ale jak weźmiemy z boku, o, cyk, cyk, no to jest, to jest równo.
Tak samo następny. Następny bloczek też praktycznie, o, proszę bardzo. Elegancko. No i w ten sposób sobie y, przykładam do, od góry i od boku i ten, i, i sobie i patrzę. No więc jest praktycznie poziom. Udało mi się ten pierwszy rząd zrobić. Teraz muszę to zakopać ten, obsypać te bloczki, zakopać ten rów i gdzieś tutaj będzie drugi, tam sobie pręt wbiłem. Gdzieś tutaj będzie drugi rząd. Ogólnie od dziesiątej trzydzieści pięć tu jestem, jest jedenasta pięćdziesiąt, czyli ponad godzinę, no to z godzinę gdzieś tam, gdzieś to robiłem, to też ciężko się kopie strasznie, bo kamieni jest dużo. Mi tu nawrzucali, podejrzewam. Ale od sąsiada sobie załatwiłem taczkę i przywiozłem te bloczki i te, tak, tak z dziesięć minut mi to zajęło, to złożenie i, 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 no i teraz będę kopał drugą, yy, drugi rząd. Dobra, elo. A no i jeszcze dodam, że ten garaż to pięć metrów ma długości, więc yy, tam jest od, od krańca jest yy, tego, od, od krawędzi bloczka do tutaj mamy pięć, pięć dwadzieścia, czyli jak tam się przesunie do środka, to będzie pięć metrów, czyli idealnie, tak jak powinno być. I ja celuję tak, żeby te pięć metrów wypadło tutaj na środku, na środku bloczka i tak samo będę robił, żeby trzy metry też wypadły na środku tamtego bloczka z boku. No. Idzie strasznie wolno. Udało mi się zrobić yy, trzeci narożnik, ten, który jest trzy metry od tego pierwszego. No i z dwumetrową łatą to trzeba posadowić sobie jeden bloczek jeszcze po środku, no bo inaczej to nie da rady wymierzyć. Jaki ma być poziom tego bloczka, jak ma być obrócony względem tego pierwszego, bo jak się zobaczcie tutaj, to one tak idą, o tak, tak naprawdę one tak idą troszkę w lewo, te wszystkie bloczki, no ale są równo. No i żeby ten też szedł tak w lewo, to no to musiałem tutaj, zrobiłem coś takiego, że do krawędzi przyłożyłem poziomicę, o, tak żeby się zlicowała. Na razie nie znalazłem lepszego pomysłu. I tutaj też ustawiam tak, żeby się zlicowała. No i praktycznie i są, jest zlicowane, no i tu i tu, więc zakładam, że jest to dobry, no, dobrze posadowiony bloczek. Tak samo tutaj. O, cyk. Też jest, o, i O, upewniam się jeszcze, że poziomica nie leży na ziemi. A nie leży. Tak i, i tak. No i tam praktycznie są. Praktycznie się zgadza wszystko. No. Czyli można wykopywać dalej. Raz, dwa, trzy bloczki jeszcze. I żeby to się sprawdzić, czy to się zgadza, to powinno być, bloczek ma dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy jakoś. No to powinniśmy mieć jedenaście i pół plus jedenaście i pół, trzy dwadzieścia trzy. No, trzy dwadzieścia cztery. Myślę, że, że może to zostać w ten sposób. No. Czyli to się zgadza. O. Dobra. Jeszcze trzy. Jeszcze trzy bloczki i koniec. Pokażę Wam, jak ja poziomuję bloczki. Dół już jest wykopany. I pierwsze co, to sobie przykładam z boku. Mam nadzieję, że dobrze słychać. Przykładam z boku i dosuwam tego bloczka, żeby, żeby poziomica dobrze przylegała do dwóch bloczków. Dobra, przylega dobrze. I teraz poziomuję ten bloczek. O, jest trochę za nisko tutaj. O, za wysoko. Dobra. No, tak to wygląda. Czyli bloczek przylega, to poziomica przylega tutaj i poziomica przylega tutaj. Elegancko. I tu prawie równo, nie musi być równo, bo to i tak. No, ale o, można podsypać. I jest równo. No i uff, jeszcze dwa bloczki. A jeszcze zmierzę, czy aby jest równo. Powinno być równo. Yy, odległość między dwoma bloczkami tak samo jakieś trzy dwadzieścia cztery. Sprawdźmy.
trzy dwadzieścia trzy. Dobra, może być. Mogę przesunąć trochę w prawo, bo tam było trzy dwadzieścia cztery. Dobra. Tu i tu przylega. Dobra. Tu jest równo. I jeszcze raz. O, dobra, może być. Jak się okazało, zapomniałem sprawdzić, czy y, bloczki mają ten sam poziom. O, o ten poziom, czy mają ten sam? Teraz widać, że mają. Poprawiłem. I jest trzy dwadzieścia cztery do trzy dwadzieścia cztery do tamtego bloczka. Czyli idealnie. Jest która? trzynasta pięćdziesiąt dwa, czyli trzy godziny z hakiem. I udało mi się osadzić wszystkie bloczki. osiem, dziewięć bloczków. Yy, zmierzyłem odległości między nimi po trzy dwadzieścia cztery yy, tutaj między nimi i są osadzone na tej samej yy, jakby no, wysokości względem siebie. O, coś takiego. Także mogę czekać teraz na y, przyjazd panów od garażu i y, zamontowanie tutaj garażu. Kłódeczka już jest, także czekam na informacje i będziemy stawiać garaż. No, dobra. To tyle na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia. Cześć.